Jest poniedziałek, 18 grudnia. Przypomnij sobie lub wyobraź sobie, że otrzymałeś szokującą i niekoniecznie przyjemną informację. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Józef, gdy dowiaduje się o ciąży Maryi, może czuć się zaskoczony, oszukany. Nie chce, aby Maryja była obiektem drwin lub obmowy. Józef w swoich postanowieniach kieruje się miłością do Maryi. W jaki sposób możesz naśladować Józefa? Józef nie podejmuje decyzji od razu. Nie działa impulsywnie, ale daje sobie czas na przemyślenie całej sytuacji. Daje również czas Bogu, aby mógł działać w tej sprawie. Czasem nasze zaufanie do Boga jest wystawione na próbę. Chcemy natychmiast otrzymać od Niego pomoc i wiedzieć, jak postąpić. Ale On nie zawsze tak działa. Jak reagujesz na znaki od Boga w twoim życiu? Józef wypełnił polecenie, jakie otrzymał we śnie od anioła. Takie postępowanie świadczy o mocnej wierze i dużej odwadze.
Bóg może każdego dnia dawać nam wskazówki do podjęcia decyzji, a niektóre mogą być sprzeczne z naszymi planami. On nie działa według schematu, ale cały czas zaskakuje. Czym ostatnio zaskoczył cię Bóg?
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Porozmawiaj z Jezusem jak przyjaciel z przyjacielem. Co wydarzyło się w czasie tej modlitwy?
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.